Zapraszam zatem siostrę Wasię Bonar, która zajmuje się opracowaniem starych druków w naszej bibliotece, a przedstawi referat poświęcony pani Renacie Żurkowej i referat zatytułowany Renaty Żurkowej badania nad książką, drukarstwem i księgarstwem krakowskim okresu nowożytnego. Bardzo proszę.
Moją wypowiedzią znowu przenoszę nas w wiek dwudziesty, chociaż częściowo będziemy w siedemnastym. Wśród wielu pracowników, którzy przez prawie sto siedemdziesiąt lat tworzyli obecną Bibliotekę Naukową Polskiej Akademii Umiejętności i Polskiej Akademii Nauk, są też tacy, którzy wykazali się na niwie naukowej. Warto wspomnieć, że w październiku tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku utworzono stałą posadę bibliotekarza, którym został Józef Kallenbach, historyk literatury polskiej i przyszły rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego. Bibliotekarzem był również Stanisław Windakiewicz, zaliczał się również do pracowników biblioteki Jan Czubek, znany przede wszystkim ze sporządzenia pierwszego katalogu rękopisów Akademii Umiejętności. Warto tu wspomnieć o Helenie Dabancourt, która została przyjęta do pracy po uchwale z roku tysiąc dziewięćset drugiego o przyjmowaniu do Biblioteki Akademii Umiejętności wykwalifikowanych kobiet. Też warto wspomnieć o Kazimierzu Piekarskim, Janie Dąbrowskim, Zbigniewie Jabłońskim. Od roku pięćdziesiątego pierwszego pracownikiem biblioteki stała się Renata Żurkowa. Renata Żurkowa z domu Romanowiczówna urodziła się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym w Białymstoku. Tam też uczęszczała do szkoły powszechnej. Po wybuchu drugiej wojny światowej, kiedy do Białegostoku wkroczyli Niemcy, jako piętnastolatka musiała podjąć pracę jako krawcowa w niemieckiej fabryce. Dopiero po zakończeniu wojny rozpoczęła naukę w szkole średniej i skończyła ją maturą w czterdziestym siódmym. W tym roku przeniosła się do Krakowa i rozpoczęła studia historyczne na Uniwersytecie Jagiellońskim. Studia skończyła w pięćdziesiątym pierwszym roku i w tym też roku rozpoczęła pracę w ówczesnej Bibliotece P A U. Nie od razu zajęła się starymi drukami. Pracowała najpierw w referacie ewidencji zbiorów, następnie w dziale opracowania druków. W dziale zbiorów specjalnych objęła referat starych druków, gdzie opracowała opisy katalogowe dla około pięciu tysięcy druków z piętnastego do osiemnastego wieku. Uporządkowała i poszerzyła kartotekę typograficzną oraz zainicjowała kartotekę proweniencyjną.
W roku osiemdziesiątym drugim została zastępcą kierownika zbiorów specjalnych. Rok wcześniej podjęła zajęcia dydaktyczne w Zakładzie Bibliotekoznawstwa i Informacji Naukowej Uniwersytetu Jagiellońskiego z zakresu opracowania starych druków. W tym też czasie prowadziła prace zlecone przy opracowywaniu materiałów do wspominanego tutaj już wczoraj Centralnego Katalogu Starych Druków. Pod koniec marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku została powołana na stanowisko wicedyrektora biblioteki. Równocześnie z pracą zawodową prowadziła badania naukowe. W siedemdziesiątym roku ukończyła rozprawę doktorską na seminarium u profesora Karola Głombiowskiego, zatytułowaną Literatura historyczno-polityczna w księgozbiorach mieszczan krakowskich. W dziewięćdziesiątym drugim roku uzyskała stopień doktora habilitowanego w zakresie bibliotekoznawstwa i informacji naukowo-technicznej na Uniwersytecie Wrocławskim. Po przejściu na emeryturę w dziewięćdziesiątym szóstym roku nie zerwała kontaktu z biblioteką i nadal pisała artykuły do naszego rocznika biblioteki, gdzie do roku dwutysięcznego była członkiem komitetu redakcyjnego. Zmarła w Krakowie dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Jej badania naukowe koncentrowały się głównie nad dziejami produkcji i obiegu książki w Krakowie w siedemnastym wieku, nad księgozbiorami krakowskich mieszczan w tym okresie, nad ówczesnym czytelnictwem i społeczną funkcją książki. Aby pokrótce przedstawić jej badania, należy zaprezentować źródła, które stanowiły dla Renaty Żurkowej niesamowitą kopalnię wiedzy. Jej praca naukowa zaczynała się w archiwach, przede wszystkim w ówczesnym Archiwum Państwowym, gdzie przez długie, żmudne kwerendy, polegające na przeglądaniu ksiąg miejskich krakowskich, wyłuskiwała z nich informacje mówiące na przykład o znajomości dzieł florenckiego autora Justusa Lipsiusa przez mieszczan krakowskich w siedemnastym wieku. Źródłem do jej badań były przede wszystkim księgi miejskie krakowskie, księgi celne, ławnicze, radzieckie. Posiłkowała się również aktami kościelnymi. Ale jak sama stwierdziła w jednym ze swoich artykułów, ze względu na zachowaną ilość przekazów, najbardziej przydatne do badań nad dziejami czytelnictwa są inwentarze ruchomości i testamenty. W dokumentach tych o charakterze prywatnoprawnym pojawiały się tytuły książek, będących własnością konkretnych ludzi. Oczywiście źródła te nie są doskonałe, ponieważ jak wykazywała to już w konkretnych artykułach, zapisy bywały czasem tak ogólne, że trudno było zidentyfikować konkretne dzieło. Również sam fakt posiadania książki nie świadczył jeszcze o jej przeczytaniu, o czym podejrzewam sami też dobrze wiemy. Testamenty były sporządzane przez ludzi liczących się ze śmiercią i więc były jakby uporządkowaniem swoich ziemskich spraw, natomiast inwentarze ruchomości były sporządzane po śmierci właściciela i miały na celu wyliczenie ich stanu ilościowego. Zatem książki w nich wymieniane były w miarę dokładnie. Warto zauważyć, że inwentarze były sporządzane przeważnie wtedy, gdy majątek ruchomy był na tyle znaczny, że warto było ponieść koszt za jego spisanie.
I Renata Żurkowa wskazała, iż to inwentarze ruchomości podają więcej informacji o posiadaczach książek czy o samych książkach niż testamenty, ale oba źródła są ważnym materiałem do badań. W swych badaniach Renata Żurkowa mało miejsca poświęciła konkretnym książkom. Mamy tylko dwa artykuły. Jeden z nich dotyczy Universal Lexicon Zedlera ze zbiorów Biblioteki P A T, dzisiaj U P J P dwa w Krakowie, a drugi Zielnika Szymona Syreniusza. W przypadku tego pierwszego dzieła podkreśliła fakt, iż nie jest to wydawnictwo unikatowe, ale rzadko dostępne w całości i zaznaczyła, że właśnie w bibliotece U P J P dwa jest całość, czyli sześćdziesiąt cztery tomy i cztery suplementy. Jeśli chodzi o Zielnika Syreniusza, połączyła tutaj metodę archiwalną z typograficzną w badaniu dzieł dawnej książki. Analizą typograficzną objęła dziesięć egzemplarzy, wyróżniła w nich dwa warianty. Zwróciła też uwagę na zmianę pisowni żywej paginy, co w materiałach źródłowych było potwierdzone, że zmienili się drukarze. Jedno ze źródeł też archiwalnych podało, wskazywało cenę książki i wielkość nakładu. Od wieków książka była przedmiotem sporów i to na wszystkich etapach drogi, jaką przechodziła, od swego twórcy, autora lub tłumacza, aż do odbiorcy, a więc właściciela i czytelnika. Ten temat poruszony został w artykule Książka na wokancie sądów krakowskich w latach tysiąc sześćset do tysiąc sześćset trzydzieści. Wyróżniła w nim cztery rodzaje sporów i wskazała, że sprawy toczyły się głównie przed sądem rektora albo przed sądem biskupim. Na podstawie odnalezionych w księgach miejskich inwentarzach ruchomości podjęła badania nad księgozbiorami i bibliotekami konkretnych osób, ale również analiza tychże inwentarzy pozwoliła jej prześledzić zainteresowania czytelnicze mieszczan krakowskich. Stąd też poznajemy dzieje biblioteki dysydenckiej Teodora Konstantego Orzechowskiego, a na podstawie zachowanego inwentarza domu wiemy, że liczyła ona tysiąc siedemset pozycji druków i rękopisów. Inwentarze są też cennym źródłem do udzielenia odpowiedzi na pytanie, jakimi środkami i jakimi pomocami naukowymi dysponowali polscy uczeni. Renata Żurkowa przyjrzała się bibliotece Jana Innocentego Petrycego, profesora Uniwersytetu Krakowskiego, i wskazała, że profil księgozbioru zgadzał się z zainteresowaniami i służył jego pracy naukowej jako profesora medycyny, retoryki i historiografii. Kolejny przykład księgozbioru Józefa Antoniego Częczkiewicza ukazał oczytanego profesora w zakresie medycyny, znającego nowe zasady diagnostyki i terapii, jak i nowe osiągnięcia w zakresie anatomii człowieka. Podobne wnioski, mówiące o księgozbiorach jako narzędziach pracy, Renata Żurkowa wyciągnęła po analizie inwentarzy ruchomości Kaspra Guttetera, rajcy krakowskiego. Wykazane książki nie stanowiły bibliofilskiej kolekcji, lecz były głównie książkami z dziedziny prawa przydatnymi w codziennej praktyce w zakresie jurysdykcji miejskiej.
Analizy inwentarzy i testamentów sprowokowały szersze spojrzenie i przyjrzenie się zainteresowaniom czytelniczym określonej grupy, czyli mieszczaństwu krakowskiemu. Jak zauważyła, odbiorcami słowa drukowanego byli ludzie zamożni i przedsiębiorczy. Wśród posiadanych przez mieszczan dzieł dominowała książka łacińska. Literatura dewocyjna była w języku polskim, w tym języku też dzieła z literatury pięknej i prawa. W języku włoskim była, jak to ona nazwała, obca literatura piękna. Ludzie epoki nowożytnej wiedzieli, że wszystko, co dotyczy człowieka, nie może być obojętne. Stąd też w księgozbiorach znajdowały się liczne dzieła z zakresu medycyny i nauk matematyczno-przyrodniczych. Prześledziła również pani Renata Żurkowa zainteresowania książką historyczną i w ogóle literaturą historyczno-polityczną w Krakowie w siedemnastym wieku. Wykazała, że mieszczanom nieobce były dzieła historyków starożytnych, dzieło Baroniusza Annales Ecclesiastici zarówno w oryginale, jak i w tłumaczeniu Skargi, Kroniki Bielskiego, historia Jana Jonstona. Dużym zainteresowaniem też cieszyły się publikacje omawiające całokształt dziejów ojczystych. Wykształcony człowiek żyjący w siedemnastym wieku powinien był znać szczegóły z dziejów i kultury świata antycznego. I to również znalazło odzwierciedlenie w inwentarzach, gdzie znalazły się dzieła Cycerona, Liwiusza, Tacyta czy Plutarcha. Co do znajomości literatury z zakresu heliocentryzmu, czy też samej teorii kopernikańskiej, Renata Żurkowa wykazała, że były to raczej osoby z, z kręgu lekarzy praktykujących, czy profesorowie medycyny, czy matematyki, którzy, i tu podkreśliła, swoje studia odbywali na zagranicznych uczelniach. Dużą popularnością natomiast cieszyły się prognostyki, czyli rodzaj kalendarzy z dokładnym obliczeniem ruchu ciał niebieskich na odpowiedni okres. Im poświęciła osobny artykuł zatytułowany Wokół kalendarzy krakowskich z lat tysiąc sześćset czternaście do tysiąc sześćset trzydzieści. Zwieńczeniem jej zainteresowania księgozbiorami starych druków było opracowanie, niestety nie w całości, dużego daru Cypriana Walewskiego. Dokonała go na podstawie spisu książek, jaki został przez niego sporządzony. W roczniku naszej biblioteki zostały wydrukowane trzy artykuły. Pierwszy zawierał opis inkunabułów i druków z szesnastego wieku, drugi, drugi druków siedemnastowiecznych, a trzeci druków z lat tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt osiem do tysiąc siedemset sześćdziesiąt trzy. Renata Żurkowa zauważyła, że pisząc o dziejach książki polskiej mało miejsca poświęca się jednostkowym losom ludzi, którzy zajmowali się książkami, na przykład przez ich produkcję. I tak pisząc o kłopotach z Temidą drukarza Macieja Jędrzejowczyka, ukazała trud utrzymania się na rynku wydawniczym w warunkach ostrej konkurencji, jak i zwykłych codziennych trudnościach finansowych.
Na podstawie zachowanego inwentarza jego drukarni z roku tysiąc sześćset trzydziestego ósmego, który zamieściła w całości w artykule, przedstawiła stan techniczny drukarni po dwudziestu czterech latach jej działalności. A na podstawie analizy typograficznej ciekawszych tekstów wydanych przez Jędrzejowczyka podjęła próbę zaprezentowania możliwości technicznych jego zakładu. Wykazała między innymi, że Jędrzejowczyk miał przemyślany schemat pracy, wznawiane pozycje książkowe innych drukarzy drukował odmiennie, tworzył ozdobniki i ramki. Również dość szczegółowo poprzez analizę typograficzną starała się ustalić produkcję wydawniczą oficyny Sebastiana Fabrowicza. W tym miejscu nie wolno zapomnieć o pięćdziesięciu pięciu biogramach jej autorstwa, które znalazły się w książce Drukarze dawnej Polski. Z tych biogramów to przez biogramy zawierające jedno zdanie, jakie znalazła w jakimś dokumencie, przez nieco bardziej rozbudowane do życiorysów dochodzących nawet do kilkunastu stron. Badania nad obiegiem książki zaowocowały dziełem zatytułowanym Księgarstwo krakowskie w pierwszej połowie siedemnastego wieku. Krakowski rynek księgarski z siedemnastego wieku był w stanie sprostać zapotrzebowaniom czytelniczym. Bibliopole bardzo często sprowadzali wydawnictwa z zagranicy i Renata Żurkowa na podstawie ksiąg celnych wskazała główne źródła zaopatrywania podwawelskiego grodu w literaturę zagraniczną, na przykład targi książki we Frankfurcie nad Menem czy w Lipsku. Znalazła na zapisy nazwisk stałych woźniców, daty docierania transportów czy informacje o pierwszych firmach przewozowych. Księgarze krakowscy nie pomijali żadnej też okazji do nabycia i sprowadzania do miasta książek, stąd też często podróżowali po kraju na jarmarki wewnątrzkrajowe. Jak wiadomo, książki sprowadzane przez pośredników nie należą do tanich. Niektórzy woleli sprowadzać sami książki na własną rękę, unikając pośrednictwa bibliopola. Robili tak między innymi krakowscy jezuici, którzy mieli dość duże zapotrzebowanie na książki. Ich biblioteki zwiększały swoje księgozbiory poprzez dary, zakupy, ale też poprzez wymianę między innymi klasztorami jezuickimi w kraju i za granicą. Podobnie czynili dominikanie czy karmelici, również tak postępowali dostojnicy państwowi, mieszczanie czy ziemianie. Przywozili oni książki ze swoich podróży zagranicznych czy ze studiów. Miejsc w Krakowie, gdzie można było nabyć książki, było sporo. Od dużej księgarni umiejscowionej w rynku głównym, przez oficyny drukarskie, pracownie introligatorskie, kramy księgarskie na Placu Mariackim.
Renata Żurkowa też przyjrzała się kilku bibliopolom na podstawie ksiąg celnych, tu już konkretnie z roku tysiąc sześćset dwudziestego czwartego i tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego wykazała, iż Antoni Hierat był jedynym księgarzem w Krakowie sprowadzającym na większą skalę książki z zagranicy i przyczyniał się do rozpowszechniania zachodnioeuropejskich dzieł w tym mieście. Opierając się na inwentarzu magazynu księgarskiego Adama Krypuszowica, wskazała, że posiadał on swoją klientelę wśród mało zasobnych podwawelskich mieszczan. Również na podstawie inwentarza księgarni przedstawiła działalność kolejnego bibliopola, Franciszka Mercenicha, a przede wszystkim bogatą i różnorodną tematykę książek, którą mógł zaoferować mieszczanom krakowskim. Obok druków katolickich posiadał też druki kalwińskie i luterańskie. Również poświęciła swoją uwagę pani Renata Żydom krakowskim i ich udziale w handlu książką. Oczywiście domyślamy się, że Żydzi krakowscy rozprowadzali głównie publikacje drukowane alfabetem hebrajskim, czy publikacje w jidysz przeznaczone dla głównie czytelników żydowskich, ale interesowali się również książką łacińską, polską czy włoską. Na podstawie ksiąg celnych zidentyfikowała kilka samodzielnych drukarni żydowskich, jak na przykład Izaaka z Prościejowa drukarza, Nahuma Mejselsa czy Jakuba Zięcia drukarza. Wśród Żydów parających się handlem książką można było znaleźć lekarzy, rabinów, drukarzy, księgarzy, kupców i rzemieślników, seniorów gminy i pospolitych mieszkańców gminy żydowskiej. Mieli oni ożywione kontakty z wyznawcami religii mojżeszowej z Moraw i Czech i stamtąd, stamtąd również sprowadzali książki. I na zakończenie. Ogrom pracy, jaki Renata Żurkowa włożyła w przybliżenie nam historii Krakowa od strony czarnej sztuki w siedemnastym wieku, mówi nam o jej imponującej pracowitości i rzetelności. Warte podkreślenia jest to, że były to czasy, w którym nie było dostępu do tak popularnego dziś źródła, jakim jest internet. Stare druki były jej główną domeną naukową, ale warto pamiętać, że pisała również artykuły dotyczące regionu, z którego pochodziła, historii Krakowa czy dziejów Akademii Umiejętności. Jak się pojawi wersja drukowana, będzie w niej aneks zawierający chronologiczną bibliografię prac, która będzie podzielona na dwie części. Pierwsza będzie dotyczyć starych druków, drukarstwa i księgarstwa, a druga będzie obejmowała resztę jej prac. Dziękuję.